Siemaneczko, kochani, z tej strony Kalus, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie coś nowego, pokażę Wam, jak wygląda mój typowy dzień. Mamy dziesięć po dwunastej, więc myślę, że możemy zaczynać. Pamiętajcie, jeżeli ten materiał Wam się spodoba, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, napiszcie na dole jakiś pozytywny komentarz, a przypnę Wam serduszko. Myślę, że to tyle słowem wstępu, także zaczynajmy. Dobra mordeczki, mamy godzinę w pół do pierwszej, więc to jest idealny czas na to, żeby pograć. Mój znajomy wyciągnął mnie na C S a, tylko jest jeden problem. Nie grałem miesiąc w tą grę, nie mam rangi, więc będzie na pewno ciekawie. Widzimy się za czterdzieści minut. No mordeczki, mecz naprawdę uważam za udany. A jaką rangę mi się udało wbić? Mistrzowska pierwsza klasa. Może nie global. Myślałem, że będzie global, bo straciłem globala, no ale Supreme też, więc myślę, że naprawdę spoko. Jeszcze jeden meczyk i chyba idziemy spać. Dobra mordeczki, mamy już godzinę drugą w nocy, więc myślę, że możemy iść spać. Także widzimy się już rano. Ale chwila, chwila, mordeczko, zapomniałeś o jednej najważniejszej rzeczy. Jak już oglądasz ten materiał, to zostaw łapkę w górę, a tutaj wyświetla Ci się właśnie mój Instagram, na który Cię serdecznie zapraszam. Dzień dobry mordeczki, mamy godzinę już za piętnaście dziewiątą. Ja już właśnie wstałem, więc myślę, że można się powoli ogarniać. Dzisiaj będzie fajny dzień, bo muszę pojeździć, załatwić kilka spraw, ale najpierw pokażę Wam, jak wygląda mój typowy poranek. Bez czego nie zacznę dnia, a dokładniej rzeczy, które muszę zrobić, zanim w ogóle zacznę swój dzień. Oczywiście mordeczki, poranek zaczynam jak dziewięćdziesiąt procent Polaków, czyli szybka kawa i do tego papierosik. Pytaliście się mnie oczywiście, co palę, jaki to jest elektryk, więc później Wam o tym opowiem. Mogę Wam na razie pokazać, jaką to robi fajną chmurę. Damy sobie na osiemdziesiąt watów. Z racji tego, że mam jeszcze jakieś dwie godziny wolnego, za dwie godziny już muszę wyjść, więc to jest idealny po prostu moment, żeby skończyć FUT Champions, a jest dobrze, bo mam siedemnaście wygranych meczy, sześć do końca i muszę teraz wszystkie wygrać, żeby wbić Elitę trzy. Może się uda w tej Fifie, zobaczymy. A tak jeszcze jak ktoś by chciał zobaczyć moją wyjściową jedenastkę, to tak ona się prezentuje. I serio, ten obrońca jest kotem. Polecam. Ja mam zawsze to szczęście, kurde, że zobaczcie, przegrywałem dwa do zera. Nie wiem, po jakichś totalnie wylewach i po kontrach i nagle trzy dwa w osiemdziesiątej pierwszej minucie. O to właśnie chodzi. Mordeczki, szybka aktualizacja, patrzcie to. Został mi jeden mecz do końca o Elitę trzy, więc mam nadzieję, że uda mi się to zrobić. Trzymajcie kciuki, bo ten mecz będzie meczem historycznym, ponieważ wbiję drugi raz w życiu Elitę. Zawsze wbijam Golda jeden i zawsze brakowało mi tego jednego meczu, więc jedziemy.
Jezus, i to jest ta piękna brameczka. Ja pierdzielę, ale pokręciłem tam w środku pola. No pięknie, kurde, od słupeczka. jeden jeden. No i dupa mordeczki, nawet się nie będę denerwować, bo nie wygrałem. Strzeliłem w dziewięćdziesiątej drugiej minucie na trzy do dwóch na pustą bramkę. Jak ktoś gra na P C, to wie, że jak się wciśnie guzik od Windowsa, to grę wywala. I ja z tej podjarki jakoś uderzyłem w tą klawiaturę i wywaliło mi tą fifę, no ale cóż, dobra, ja się ogarniam i lecimy. Nie ma co się denerwować. Godzina dwunasta, trzeba wychodzić. Kurwa, elektryka bym zapomniał. Pusto, jak w mojej głowie. Teraz możemy wychodzić. Dobra, mordeczki, jedziemy do fryzjera, bo muszę zgolić tę czuprynę, którą mam na głowie, bo oczywiście już zarosłem. Jest ze mną człowiek legenda, pasjonat muzyki techno, Piti Prezes.
Siemano.
Będzie na pewno ciekawie. Zobaczymy, czy się ogolę na łyso, tak jak dwa, trzy miesiące temu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Yy, może zostawię troszeczkę tych włosów. O tym się przekonacie już niedługo.
Daj mu.
Kontrola trakcji. Okej, dobra. Mam nadzieję tylko, że tutaj nie będzie żadnej policji, bo sto dwadzieścia w terenie zabudowanym tutaj nie było dobrym pomysłem.
Zostawcie subskrypcję, aby ten przycisk był szary i tutaj na dole dostaniecie linki do naszych Instagramów. Tu będzie mój i tu będzie Kaktusa T V.
Podpisuję się pod tym. No i dobra, mordeczki. Ja jak to ja, zawsze muszę przyjechać na ostatnią chwilę, ale zbliżamy się już powoli do najlepszego fryzjera w Warszawie. Jeśli ktoś jest z Warszawy, za chwilę pokażę ulicę, pokażę baner, gdzie to się znajduje, to zapraszam serdecznie. Polecam. KalusTV. Dobra, mordeczki, znajdujemy się oczywiście u najlepszego fryzjera w Warszawie na Mokotowie. Męski salon fryzjerski jego, Aleje Niepodległości sto czterdzieści dwa, więc jeśli ktoś mieszka na Mokotowie w Warszawie, zapraszam serdecznie, bo to, co robi ten człowiek, to jest po prostu bajeczka. A tak prezentuje się człowiek, który strzyże najlepiej włosy w Warszawie na Mokotowie, pan Rafał. Także zapraszamy wszystkich serdecznie, tak jak mówiłem, Aleje Niepodległości sto czterdzieści dwa. Jeśli ktoś mieszka na Mokotowie, męski salon fryzjerski jego, zapraszam serdecznie.
No dobra, mordeczki, mamy godzinę trzynastą trzydzieści. Tak jak widać, efekt końcowy jest naprawdę fajny. Przydałoby się nam teraz coś zjeść. Jakiś maczek, co o tym sądzisz?
Dobry pomysł, Michale.
No to pojedziemy na jakieś maczka jeszcze. Właśnie ogarnęliśmy, że jest zakaz jedzenia w galeriach i w ogóle zobaczcie, co się dzieje, to jest pusto. I najgorsze jest w tym wszystkim to, że trzeba zjeść w samochodzie. No ale cóż, chyba zamówienie każdego Polaka. Jakiś zestaw Big Mac, do tego cheeseburger. Najlepszy w sumie.
No.
No witam mordeczki ponownie. Mamy już godzinę siedemnastą. Ja dopiero wstałem. Po powrocie do domu położyłem się dosłownie na chwilę i trochę mi się przysnęło, więc no straciłem trzy godziny dnia, ale trzeba wstać, nagrywać dla Was dalej. Akurat mam moment, żeby powiedzieć trochę o tym elektryku. Pytaliście się mnie często na każdych praktycznie streamach, co palę, jakich liquidów używam, jakie palę moce, więc to jest idealny moment na to, aby Wam to zrecenzować. Zrecenzować? Chyba dobrze powiedziałem. Więc tak, jest to oczywiście Smok Veneno dwieście dwadzieścia pięć watów w kicie. Wygląda on dosyć ładnie, ma bardzo fajną budowę. No mój już nie jest taki piękny, ponieważ ma dwa lata i jest dosyć zajechany przeze mnie. Wiadomo, że chmura zależy też od grzałki. No ja akurat używam grzałki, która jest od osiemdziesięciu do stu trzydziestu watów, bez mam dziewięćdziesiąt na sto dziesięć watów, więc chmura jest naprawdę spoko. Zalejmy go sobie w ogóle, zanim zacznę palić i pokażę Wam tą chmurę. Dobra, i może nasz test zacznijmy od sześćdziesięciu watów. Mamy ustawione sześćdziesiąt watów, no to czas zrobić chmurkę. Oczywiście musiał mi się liquid wlać do buzi. No na sześćdziesięciu watach nie jest to zbyt duża chmura, więc przejdźmy sobie na siedemdziesiąt. Na siedemdziesięciu już to jakoś wyglądało, widzę, że mi akusy padają, więc przejdźmy od razu może na dziewięćdziesiąt. No już od tych dziewięćdziesięciu robi ładną chmurę i weźmy sobie teraz na sto dziesięć, może nie spalę tej grzałki. sto dziesięć watów ustawione, także próbujmy.
No już trochę czuć tą grzałkę na stu dziesięciu, dlatego ja go najczęściej palę sobie na osiemdziesięciu, dziewięćdziesięciu, ale bardziej na osiemdziesięciu z racji tego, że ten liquid też mi schodzi sporo. A co do liquidów? Liquidy oczywiście palę różne, bardziej wolę palić takie chłodne, owocowe, ewentualnie czasem jakiegoś energetyka, takie cytrusy czy bardziej kwaśne to odpadają. Premiksy ogólnie kupuję bardzo rzadko, to jest pierwszy premiks, to jest jakieś Tropical Venom, owoce tropikalne, bardzo spoko, polecam, ale najczęściej kupuję liquidy w takim sklepie Alter Cigar, gdzie po prostu kupuję bazę, aromaty i szoty, wlewam sobie i za sto mililitrów mam plus minus dwadzieścia do dwudziestu pięciu złotych, w zależności od tego, jaka moc i wiadomo jaki smak. Jeśli chodzi o moc, to na boksach najczęściej palę trójki, czasem się zdarzy, że szóstki. No i dobra, to by było na tyle z elektryka, więc myślę, że możemy przejść dalej. Dobra mordeczki, ja już umyty po kolacji, więc teraz przyszedł czas na nagrywanie Mafii, czyli najlepsza gra, w jaką miałem w ogóle okazję kiedykolwiek w życiu zagrać. Myślę, że tak z dwa, trzy odcinki uda mi się nagrać, bo już zbliżamy się małymi krokami do końca tej serii, a chciałbym to skończyć, żeby w końcu skończyć jakąś serię na kanale, a nie wiecie, zostawiać jakieś tam odcinki, a później martwić się o to, czy ja to muszę nagrać, czy nie. Kończymy tą serię i lecimy z czymś nowym na kanale, ale to już niedługo. No i dobra mordeczki, mamy już godzinę dwudziestą drugą trzydzieści, no niestety nie będzie do godziny dwunastej w nocy mojego dnia, ponieważ jutro wstaję rano do pracy i muszę się wyspać. Więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli chcielibyście więcej oczywiście takich daily vlogów, to zostawcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o takich filmach. Osoby nowe zachęcam do subskrypcji kanału, zajrzyjcie w opis materiału, tam macie linki do moich social mediów, Facebook, Instagram, na które Was serdecznie zapraszam. Życzę Wam miłego dnia, popołudnia, wieczora, w zależności o której godzinie to oglądacie i trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam, cześć!